Co tutaj się dzieje?
I siema wszystkim. I wchodzimy do kopalni grafitu. Spróbujemy się nie wyłączać. Zrobimy to jakoś tak, żeby się nie wyłączać. Pajęczynki fajnie wiszą. Co, wchodzimy? Worek, kurde, by się zdał. Jest wody, ale może i nie na wodery. Znaczy na spodnie buty. A, jestem w środku. Jestem w środku starej kopalni grafitu. Idziemy do przodu. Nic o tym miejscu zasadniczo nie wiem. Na spontanie żeśmy przyszli, wchodzimy. Ale daje siarkowodór. Jest to gaz, który jest wytrącany z gnijących, gnijącego drzewa, z gnijących liści, a tam na początku właśnie są takie motywy. I przez to to tak ingeruje. Idziemy. Skała pewno gnejs, bo co by innego. Czysta woda, nie? Alban z Tomixem będą wchodził, już będzie woda zmulona. No ale nie szkodzi. Dobra, idziemy dalej.
Ciężkie dojścia do tych sztolni, wam powiem. Trzeba dymać w góry masę metrów. Także każda taka wyprawa kosztuje energii, bym powiedział. Kasujemy, kosztuje energii. Trzeba mieć trochę tych sił i kondycji, żeby to w ogóle dojść. A nie mówiąc już o samym chodzeniu w takim miejscu. Trzeba uważać pod nogi, do góry. No jak to pod ziemią. Wszyscy dobrze wiecie, że robiłem kupę lat pod ziemią, więc jakiś szacunek mam do takich miejsc. Ale się źle chodzi. Źle się chodzi. Podejrzewam, że za wiele tego nie ma. Tu chyba się kończy już ta sztolnia. Ta kopalnia. Sztolnia, jak to zwał. Bo też warpa, która była usypana przed wejściem, nie wskazywała na to, że jest tu, że jest tu masa jakichś chodników czy czegoś. Ale trzeba uważać, ja nie mogę. A kurde. A. Uuu. Uuu. Patrzcie. Można wybrać w prawo, w lewo albo prosto. W lewo to chyba jest tylko, podejrzewam, jakaś wnęka. Czy wnęka zakończone przodkiem, tak. Tutaj jest przodek. A, to jest chodnik zakończony przodkiem. Więc dalej nie idę. Wracamy się. Widać światła Tomixa Albana. My idziemy w prawo. Zobaczymy, co tam. Ciekawa rzecz. Tu też jest przodek. No już widać.
Tu też jest przodek. Włączymy dodatkowe światełko. A. Super wybrany. Wydrążone. Elegancio. A. Otwory takie, ale jakieś. A jeszcze do odstrzału, patrzcie, tam jest. Tam jest otwór. Co tu jest? Idziemy prosto. To są ślepe w lewo i w prawo, wiesz, Alban? Mm. Przodki są.
Przypominam,
Ja sobie latarkę zmienię.
dosyć sporą łańcucha. I tu mamy cały ten wyścig jest założony, czyli tak, znaczy idzie w prawo, albo idzie prosto, albo zobaczyć w lewo.
Przepraszam, że taką małą przerwę, ale muszę latarkę sobie zmienić. O.
Mocno dosyć, tak?
O, teraz uzyskałem światełko. Patrzcie. Super widać, nie?
Było strzelone, czy ewentualnie w jakiś sposób
Blacha została z tamtych czasów. Idziemy tutaj zobaczyć.
w jakiś sposób
To jeszcze jest tam gdzie. Uuu.
do czasu
Jeszcze jest trochę tego, tutaj tako też się chyba wbijali wnęka. Proszę? Nietoperz. To nie ma co, co Gacka budzić. Kurczę. Zakręt? Jest nietoperz. Dobra, nie budzimy. Nie budzimy chopoka. Idziemy dalej. O, dobra. Na opeki by starczyło, Alban, nie? Na opeki by starczyło. A. Marcin mówił, że nie ma aż tyle wody. Pozdrowionka, Marcin, dla ciebie. Wbijajcie na kanał Marcin Szponty. Kurczę, w takich skałach tu grafit był.
Panowie, uważajcie.
Co jest?
To jest dziura.
Dziura?
No.
No to uważaj. To musisz patrzeć pod nogi, ty szalban.
Ja patrzę.
No. Uj.
Tylko ona nie jest chyba głęboka.
O kurde. A my nie mamy nic na próbę. O kurcze.
Ale czekaj, czekaj, bo ona nie jest chyba taka głęboka. Nie, nie jest. Deskę widzę, dobra.
Ale trzeba uważać na dziurę.
No, żeby się nie zsunąć.
O kurcze. No. Ciekawe, jak tam daleko jeszcze.
Nie, jest deska, zobacz. Widzisz? Nie, nie jest. Nie jest głęboka.
No, ale idzie się po pachy zamoczyć.
Ale chuj wie, co, co pot może być, nie?
<laughs> Idziesz?
Idę, idę.
Trzeba tu iść w tą stronę.
Uważaj. Asekuracja.
A uważajcie, bo tu chyba szyb jest.
Tak.
Po lewej stronie zdaje się.
Właśnie o tym my mówili teraz.
No. To jest to miejsce na skrzyżowaniu. Tak. O kurde.
Uważać, uważać, panowie.
No tutaj w tym miejscu jest szyb.
Przeprawa.
Kurde, zmącimy to i będzie ciężko.
No ale to wiesz, wiesz, że pod ociosem trzeba iść, nie? No. Musisz nogami jakoś sobie rady dawać.
No, no, no. Tylko że już teraz wiesz, narzucałeś tutaj.
Ale tu jest ten. Można śmiało iść. Nie jest źle.
No dobra.
Kurczę.
Dobra, ale tu jest szyb w tym miejscu, głęboki. Nie wiem co prawda ile ma. O, o teraz Andrzej poświecił, to trochę mocniej go widać.
Ile mo? No lepiej nie sprawdzać ile mo.
No nie, zdecydowanie. O, tutaj mamy przodek.
Lepiej nie sprawdzać.
Krótka odnoga. A mamy tutaj drogę.
Jest trochę tego. Koniec?
No, przodem.
Przodek, aha. No, dopiero mówiłem, że jest trochę tego, a...
Odwierty, nie?
Proszę.
Odwierty.
Gdzie?
Tu, chyba.
No, pozostałości po, po świeży. Przodek jest. No. Ale tu skały wiszą, patrzcie. Ja nie mogę. Te przebarwienia to może to ten grafit jest tutaj. Nie znam się. Kto wie, niech napisze. Czy to są pozostałości po graficie?
Trzeba ostrożnie, wchodzicie do jakiejś szkoły, trzeba mieć rozeznanie, trzeba najpierw dowiedzieć się czegoś o niej, żeby się nie okazało, że w momencie, kiedy dostaniecie się do środka, zrobicie sobie krzywdę. Już kilka takich sztolni wam pokazywałem, gdzie szyby znajdowały się w najmniej oczekiwanych miejscach i momentach.
Ja się wycofuję.
Co? O,
Pomału, Albanku, tego szybika. Trzymaj się jak najbliżej ociosu, żeby się nie skąpać.
Takie drewniane Tutaj jeszcze jednego.
A, widać, zobaczcie.
Który wygląda na to, że rękowina.
O.
Jeżeli nie rękowina, to taką jest
Pominąć, wyminąć,
żeby było bezpiecznie.
żeby się nie pośliznąć.
W lewą stronę bezpiecznie, do tego myślę, że to troszkę prowadzący może dosyć odpowiednio i prosto, zobaczcie. To jest dolnyśląsk,
Dobra.
warto trzymać, żeby to było było bezpiecznie i nie zaatakować tam rzeczy.
Co widać? Nic nie widać. Elegancko, panowie.
Prosto się na naszym odcinku.
No.
Zobaczcie, to jest to
Kierujemy się w stronę wyjścia.
Teraz idziemy sobie rzeczy i nagle okazuje się, że trzeba tymi nogami siłą ruszyć. To są wejścia oczywiście proste praktycznie. Na wtedy wiecie, że panika raczej nie da wam tak, że powiem, o, fantastycznie. Tu, tu. A panika nie pozwoli wam tak szybciutko zacząć pływać, jeżeli zobaczycie, że można jeszcze zobaczyć sobie jeszcze ubranie.
A kamole leżą pod nogami.
To być woda i to niewygodne, w związku z tym nie jest to zbyt niebezpieczne.
O, pomału. Pomału. Teraz woda zmulona, nie widać.
No, w takich miejscach, aby wykazać Wam e, bramki. Warto jest zwierzęta do ochrony, może żeby jednak patrzeć pod nogi. Zdecydowanie nie coś słyszałem tego dobra. Zdecydowanie są to miejsca, w których trzeba zachować najwyższą ostrożność. Tych kamieni tu jest naprawdę dużo. Ja tutaj widzę w prawej stronie prawie no może być troszkę mniej z tej strony.
Kurczę, ale...
Może łatwiej było tutaj wyjść. Także zobaczcie, woda jest całkiem zamulona. Między tymi kamieniami trzeba uważać, jak się natrafi nogą, to może być naprawdę niefajnie. Tutaj operator kamerzysta z jedną. Jesteśmy do kolejnego rozwiązania. Tam jest wyjście
A, widzicie, jak to kurczę się idzie potknąć.
Prawy środek, lewy środek.
Strasznie woda zmulona.
No tu na szczęście nadal nie ma krzywów. Tam jest lewo też nie ma. Tak, lewo.
Pomału.
No. To jest to, o czym mówię. Zauważyliśmy, że się woda totalna wywoła i teraz jest powoli to nie miejsce stabilne.
Pomału. Pomału. Tak.
Ja to mówię, na polecam się
Także zbieramy się z chłopakami do wyjścia.
tutaj taka rzecz, zobaczcie, jakie kamienie.
I tak wygląda ta, o kurczę, stara kopalnia grafitu. Następny obiekt zwiedzony w Górach Sowich. A strasznie się idzie. Strasznie trzeba uważać, mogę se, można se kurczę nogę zwichnąć. I co tak śmierdzi? Alban to siarkowodór jest. No. Bo... Proszę? No jest, bo liście gniją mi drzewo, wiesz, i to taki efekt. Znam te, ten zapach z roboty, z kopalni. Też tak miejsca były takie, że dawało. Strasznie się idzie. No jesteśmy przy wyjściu, nie?
Tak.
No to okej. Wychodzimy.
Uważaj, Andrzej, tutaj jest duży kamień na środku.
I dziękuję bardzo za oglądanie moich skromnych filmików. Pozdrowię ją. O kurczę. Pozdrowię ją. Alban i Tomix. Wychodzimy. Ach, właśnie się potkłem. Wychodzimy. Strasznie tu jest. Pamiętajcie, jak ktoś się wybiera na kopalnię grafitu na Małym Włodarzu, uważajcie, bo strasznie jest. Pod nogami trzeba uważać. Także jeszcze raz pozdrawiamy wszystkich sympatyków, jak i przeciwników, bo tacy, tacy też są. Ale każdy jest człowiekiem, jak ja to mówię. A my wychodzimy, lecimy dalej gdzieś w teren.
Dam radę wyjść, wam pokazać? Może dam radę, co? Jak się uda? No to jeszcze nagramy wyjście. To nagramy wyjście. Zobaczcie, jak wygląda wyjście z takiej sztolni. A jak chcecie widzieć? Ach. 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 Pięknie. Jest świat. A. Fajnie. Udało się. Udało się. Jest ekipa. Pozdrawiamy i dzięki. Do następnego. Trzymajcie się.
Wszedłem, było wszystko git.
Teraz. Trzymajcie się. Siema.